Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj kilka słów o książce Elryk z Melniboné autorstwa Michaela Moorcocka. Książka ta została po raz pierwszy wydana w roku 1976. Jeżeli chodzi o zarys fabularny tej książki, to poznajemy Elryka. Nie będę już wspominał jeszcze raz skąd, ponieważ ta nazwa jest dosyć trudna do wymówienia, który jest cesarzem na Smoczej Wyspie i który, jak to każdy cesarz, musi się zmagać z tymi problemami zarówno zewnętrznymi, jak również tymi wewnętrznymi. I więcej fabuły pozwolę sobie nie zdradzać. Przejdźmy zatem do plusów tej książki. Pierwszym z nich, moim zdaniem głównym, jest właśnie bohater Elryk, który, jak wspomina sam autor, powstał w takiej opozycji do innych bohaterów, którzy przedstawiali taki typ macho. Co też jeszcze warto wspomnieć o tym bohaterze, to jest to, że również w trakcie tej książki następuje jego przemiana. Co jest zawsze dla mnie miłe widziane, zawsze lubię, kiedy coś się dzieje z tymi bohaterami, ta ich historia jakoś na nich wpływa. Warto także wspomnieć, że ta książka, pomimo tego, że jest krótka, to sprawia wrażenie, że jest o wiele większa, że ten świat przedstawiony jest o wiele większy, ponieważ wspominana jest tutaj jakaś mitologia, mamy również zwyczaje bogów, demonów i inne oczywiście też różne istoty nadprzyrodzone, których nie wymieniłem. Więc mamy takie wrażenie, że ta historia, którą oglądamy w tym tomie, to jest po prostu wycinek jakiegoś dużej, większej historii świata, że ten świat jest zdecydowanie większy i ma swoją specyfikę. To, co również zasługuje na plus, przynajmniej w moim odczuciu, to jest to, że ta fantastyka, siłą rzeczy ma taki klimat takiej starszej fantasy. To jest taka high fantasy, w której mamy nowy stworzony świat, mamy bogów, bóstwa, demonów, tak jak wspominałem wcześniej, inne rasy i magię. Ale pomimo, że ten świat może się wydawać nam nieco sztampowy, już widzieliśmy takich światów wiele, to tutaj ten dość specyficzny bohater przełamuje nieco tę konwencję i tworzy to taką ciekawą dosyć kompozycję. I tak jak wspomniałem, mamy do czynienia z takim dosyć typowym światem fantasy, ale też niech to Państwa nie zmyli, nie jest to na pewno powieść cukierkowa, ponieważ to są takie elementy nieco bardziej złowrogie. Plusem jest także to, że ta historia mnie zaciekawiła i wciągnęła, chociaż muszę przyznać, że po pierwsze pod względem konstrukcji jest bardzo prosta, po drugie to dopiero na późniejszym etapie ta historia mnie właśnie pochłonęła. I też jako ostatni plus też chciałem wspomnieć, że na końcu tej książki jest taki delikatna, fabularna zachęta po to, żeby sięgnąć po kolejną książkę i mi się to bardzo spodobało. Przejdźmy zatem do minusów tej książki. Książka, jak już wspomniałem, została napisana w roku 1976, więc ma też takie rozwiązania, które teraz są dosyć rzadko spotykane. Mianowicie książka ta jest podzielona na kilka części, bodajże trzy, i przy rozpoczęciu każdej części mamy informację część pierwsza i tu jest napisane coś takiego, na przykład część pierwsza, tutaj trochę wymyślam, Elryk spotyka się ze smokiem, pokonuje go i zdobywa rękę księżniczki. Tak więc mamy tutaj taki zarys, może nie jest taki wprost, tak jak ja wspomniałem, ale jest tam wspomniana informacja, że Część pierwsza. W tej części bohater będzie myślał o tym i tamtym, albo zrobi to i to, albo zastanawia się nad tym i tamtym, więc mamy już taki delikatny oczywiście wstęp do tego, co się zdarzy, no ale też to może nam ułatwiać poznawanie, przewidywanie tego, co się w tej fabule wydarzy. Tutaj jeszcze nazwy rozdziałów, które następują w tych częściach poszczególnych, także dosyć mocno mogą sugerować, co się wydarzy i no czasami po prostu psuć te zaskoczenia, które bohater nam przygotował. Chociaż te zaskoczenia no, nie są zbyt mocne, ponieważ ta historia jest mocno przewidywalna sama w sobie, jest dosyć prosta, a tak jak wspomniałem, te dwa elementy jeszcze to wzmacniają tą przewidywalność tej książki. Tutaj niestety postaci pozostałe oprócz głównego bohatera są dosyć proste, dosyć jednowymiarowe. Co prawda jest to książka dosyć krótka, no ale jednak przez właśnie też ten kontrast z tym głównym bohaterem to dosyć mocno widać. Kolejna rzecz, która zasługuje na niestety negatywne wyróżnienie, to dialogi, które są bardzo proste, sztampowe, no i czasami przesadnie wyjaśniają to, co już wiemy, to, czego się dowiedzieliśmy w toku narracji, tak jakbyśmy mieli się nie zgubić, a trudno się tu zgubić, bo kolejną sprawą jest to, że ta fabuła idzie dosyć tak jak po sznurku, bez żadnych zacięć, dosyć szybko, dynamicznie i jeżeli nawet sądzimy, że jest taka chwila, że może się pojawić taka chwila, że bohaterowie będą zagubieni, nie będą wiedzieć, co robić, to pyk, pojawia się jakieś takie proste rozwiązanie, albo nagłe, albo niespodziewane, które pozwala to, że ta fabuła może gnać do przodu i tutaj problem zostaje rozwiązany. I na końcu też taki klasyk w newsach, coś, co teraz jest no niespotykane, co było już wielokrotnie wyśmiewane, mianowicie, że przeciwnicy lubią sobie porozmawiać w trakcie walki szermierczej na przykład. To nie zawsze pasuje i tutaj akurat w tym przypadku no nie pasowało. Podsumowując, książka ta przejawia cechy starszej fantastyki, czyli dosyć prosta budowa fabuły, bohaterów, dialogów, przy czym właśnie ten główny bohater jest nieco nietypowy i przełamuje ten styl, co jest oczywiście plusem, jak wspomniałem wcześniej. I tutaj także, może to będą zbyt wielkie słowa, ale nieco czułem tutaj taki klimat rodem z Silmarillionu i też to wzmacnia ten taki klimat, jedna taka scena, która jest dosyć podobna, ale to już taki drobny smaczek. No i cóż, jeżeli mają Państwo ochotę na taką starszą fantastykę, która jest oczywiście nieco schematyczna, ale jednocześnie taka lżejsza fabularnie i w tym przypadku z ciekawym bohaterem, to jak najbardziej polecam. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia.